Przystępujemy do wyzwania GASZYNCHALLENGE. Nominacje dostaliśmy od Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Olecku, Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej w Ełku, Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej nr 3 w Kielcach, Wojskowej Straży Pożarnej w Orzyszu. Pompujemy dla Hani. Wyzwanie podejmujemy. Do podporu przodem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Powstań. Nasze nominacje to Zespół Ratownictwa Medycznego w Piszu, Wojskowa Straż Szeroki Bór Piski, Ochotnicza Straż Pożarna w Białej Piskiej.